Witam. Jesteśmy w porcie jachtowym Krynica Morska. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Właśnie tutaj widzę, że przebudowano, to jest nowy obiekt wybudowany, hangary. Tu kiedyś była taka mała tawerna, można było coś zjeść. Teraz już nie ma. No nie ma żadnej jednostki pływającej, w przeciwieństwie do portu Gdańsk, do Centrum Żeglarstwa tego Narodowego Morskiego. Tutaj mamy jachty wyciągnięte i stojące już na terenie zamkniętym za płotem. Cennik jest, regulamin, Krynica Morska. Ile cumowanie kosztuje, pisze tam, ile za metr bieżący, 15 zł za 7 metrów, 7 metrów do 9, 15, a 13 za 7 metrów. No i tak od metra się dłużej płaci za cumowanie jednostki przez dobę. No ale teraz nie mamy żadnej zacumowanej. Mamy sezon na zimę. Tutaj są wyciągnięte wszystkie te pływające pomosty i składowane. No tu jachty pełnomorskie, co pływają też po Zalewie Wiślanym. No teraz mogą przepłynąć przez przekop na morze już, nie? Przedtem przez Cieśniny Piławskie. No. Przed chwilą byliśmy w porcie Nowy Świat na przekopie Mierzei Wiślanej. Tam stoi statek TANAIS i czeka na przepłynięcie przez śluzę. Niestety śluza nie jest możliwa do przepłynięcia dzisiaj, bo otwierana jest ręcznie. Przyjeżdża serwis i ręcznie otwiera śluzę, bo w tej chwili maszynownia została zalana podczas sztormu i już poprzednio nie mógł wypłynąć ten statek, a teraz znowu będzie musiał płynąć, jak przyjdzie serwis i ręcznie otworzy, nie? No tutaj mamy obiekt dla żeglarzy, gdzie mogli sobie się wykąpać, umyć i tutaj regulamin jest, no. Pętla Żuławska. A Pętla Żuławska to jest ciekawa okolica, bo się można przepłynąć pętlą. Tutaj różne ciekawe są po drodze atrakcje, śluzy i tak można sobie popłynąć. Po drugiej stronie, no, płyniemy tam i tam jest już, no, Frombork, prawda? Frombork. To Frombork, tam jest katedra, tam Mikołaj Kopernik był, prawda? No a tam jeszcze są inne brzegi. No, cała filozofia polega na tym, że Na razie jeszcze z tego, jak to się mówi, nie można popłynąć do Elbląga, bo no Tanais to popłynie jeszcze, ale są te bardziej zanurzone okręty, to nie dają rady, bo no jeszcze nie jest pogłębiona do 2006 roku, czy tam mają pogłębianie zrobić. No przedtem był problem, że zbudowano ten przekop Mierzei Wiślanej. No i niestety kto miał zbudować tamten, pogłębić ten tor wodny przy Elblągu? No, miasto Elbląg nie chciało, rząd też nie chciał, bo chciał udziały mieć w porcie Elbląg, a teraz już bez udziałów no, dało pieniądze rząd na pogłębienie, no i będą pogłębiać, prawda? To tak wygląda Krynica Morska, tam mamy koło młyńskie, no i tak wygląda, ładnie jest, słońce świeci i tak wygląda nasza Krynica Morska. Pusto, bo nie ma ludzi. Dzisiaj mamy 2 luty, Matki Boskiej Gromnicznej święto. I tak to leciało. Także zapraszamy do Krynicy Morskiej. Tu są różne ciekawe rzeczy. Szczególnie kiedy jest sezon, to można na żaglach popływać i nie tylko. Statki też pływają. Tu pisze, że Pętla Żuławska dostała 2010-2014 dostała pieniądze z Funduszu Rozwoju Regionalnego. Finansowana współfinansowana przez Unię Europejską było. No wszystko z tej Unii. Znaczy, no przecież musimy tam wpłacać, nie? I tu jest taki gościu, co jak on się nazywa? No, to jest pirs komandorów jachtu klubu Krynica Morska, 771 216. Jacht Klub Krynica Morska. Proszę Państwa, ja kiedyś pamiętam, tu fajne takie budy drewniane stały, można było potańczyć, a teraz wszędzie beton, beton, jeszcze raz beton. Pozdrawiam i zapraszam do Krynicy Morskiej. No, można po betonie puszczać konie. Ahoj, Czerwony Korsarz z Gdańska, tym razem w Krynicy Morskiej.